Więc jeżeli od razu agresywnie zaatakujemy, to będzie. Widzę, że próbowali nas później trochę wciągnąć do siebie i dali nam trochę pograć. I też im trochę to się nie udało, bo stracili przez to bramkę, ale musimy, myślę, trochę odważniej zagrać.
Była taka jedna sytuacja, że bramkarz od nich wyszedł, zostałeś.
Mamy siły, mamy rezerwowych, więc coś tam zatka, bardzo mi się podoba.
Bramkarz piłę mu, ja do niego nie podam.
Jest półtorej minuty grania, zbiegamy, następny wchodzi, półtorej minuty, następny, więc cały czas, więc grajmy swoje, coś z tego wyjdzie.
Jak byś presował, to bym musiał jechać znowu na daleko. Żeby nie za daleko być na stacie. Jak idziemy wysoko na ich połowie, to razem musimy tak.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że to jest przeciwnik z najwyższej półki, tak? Ale no, każdy z nas próbował tutaj robić co mógł. Też troszkę się to ułożyło tak nie po naszej myśli, bo większość chłopaków gra na trawach, na trawie w czwartych, piątych ligach i większość z nas tutaj była dzisiaj po całym meczu na trawie albo połówkę ktoś tam zagrał, więc jednak to też mogło mieć wpływ, nie, na to wszystko, ale no jednak zespół z Pniew pokazał, nie, nam lekcję futsalu, nie, przede wszystkim ta gra w przewadze. Nie.
Kiedy czuliście, że to jest do złapania, że to jest do wygrania?
No tutaj przy tej bramce na 2-1 już był taki bodziec, że można tutaj coś tam ugrać.
I przy odrobinie szczęścia mogły być chociaż karne, nie? Także tutaj no szkoda, na pewno fajna przygoda i możliwość sprawdzenia się z zespołem z najwyższej półki, tak? Czyli ekstraklasy.
To trzeba się wybadać, trzeba ich trochę posmakować. I żeśmy ich posmakowali i wiemy, że oni inaczej nie smakują jak te wszystkie inne chłopaki, co przyjeżdżają.
Są do ugryzienia.
Tylko trochę więcej wiary w siebie. Adam już w drugiej części pokazał, że potrafi normalnie uderzył te pierwsze dwa strzały, to zapomniał jak uderza, zapominam o tym. Ale pokazał, że to nic innego tam nie stoi naprawdę jak zwykły chłop, który dzisiaj przyjdzie na chatę, przyjdzie na chatę i co, i tak samo jak my będzie siedział w kanapie oglądał telewizję, nie? Więc dalamy, no, dalamy. Mamy siłę, jesteście młodzi, wszystko przed nami.
No troszkę tak uważam, że za miękko podeszliśmy. Później troszkę podziałały słowa tutaj doświadczonych chłopaków i tutaj trenera, prezesa, żeby troszkę agresywniej zagrać i jakoś wtedy już poszło, nie?
Nie będę ukrywał, że gdzieś już przed meczem wiedzieliśmy, że to będzie na pewno ciężki mecz. Zawsze takie drużyny, które są po prostu z niższej ligi, mają motywację przeciwko drużynie z ekstraklasy. Dodatkowo kibice bardzo dobrze dzisiaj tutaj pomagali, nieśli drużynę w Futsal Świecie. I gdzieś wiedzieliśmy, że będzie ciężki mecz, ale też no, drużyna wykorzystała wszystkie nasze błędy tak naprawdę, które mieliśmy. Mogli dołożyć jeszcze też jakieś tam dodatkowe bramki, ale my też mieliśmy mnóstwo sytuacji i dlatego też tak zacięty mecz był praktycznie dopiero w dogrywce się to wszystko rozstrzygło. Nie? Bo widzieliśmy, że możemy z jakiejś kontry po prostu stracić bramkę i mogło to z dwie strony pójść, także bardzo duży szacunek do drużyny Futsal Świecie i życzę po prostu awansu do wyższej ligi, bo na to zasługuje.
Ja chciałem też zapytać Cię o wrażenia z Euro, z którego niedawno wróciłeś. Jak było, jakie masz takie wrażenia, jak zapamiętasz ten turniej?
Nie, to był dla mnie bardzo, bardzo wspaniały czas. Zagranie z najlepszymi zawodnikami na świecie, z najlepszymi reprezentacjami to jest coś wyjątkowego i tak naprawdę ze mną to już będzie do końca życia, także same pozytywne wrażenia. Jedyny minus taki, że po prostu no, nie udało nam się awansować, wyjść z grupy, gdzie bardzo chcieliśmy, ale myślę, że pozostawiliśmy dobre wrażenie, walczyliśmy w każdym meczu praktycznie jak równy z równym, zabrakło po prostu w niektórych sytuacjach dużo szczęścia po prostu, bo sytuacje stwarzaliśmy, ale skuteczność niestety zawiodła.